Bolesław Chrobry, nazywany również niekiedy Wielkim, przyszedł na świat w dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku jako syn Mieszka Pierwszego oraz czeskiej księżniczki Dobrawy. W wyniku decyzji podjętych podczas zjazdu w Quedlinburgu jeszcze jako dziecko został oddany na dwór niemiecki, pełniąc rolę zakładnika i gwaranta wierności władcy Polski wobec cesarza. To właśnie wtedy, przebywając wśród przedstawicieli arystokracji, kleru oraz uczonych, miał on zaznajomić się z regułami wielkiej polityki i docenić rolę wiedzy w sprawowaniu rządów. W czasie swojego życia Bolesław niejednokrotnie wykazywał się odwagą, zawziętością i stanowczością w podejmowanych działaniach. Nie zamierzał zaakceptować postanowień ojca zawartych w Dagome Judex, dlatego też po jego śmierci objął rządy w całym państwie i wypędził swą macochę oraz jej synów Mieszka, Świętopełka i Lamberta. Cesarz nie mógł zainterweniować, ponieważ rodzina Ody utraciła w Niemczech dawne wpływy. Ponadto nowy polski władca, korzystając ze swych znajomości na dworze cesarskim, przekreślił szansę na podjęcie jakichkolwiek działań w imieniu wygnanych. Bezwzględnie rozprawił się także ze stronnictwem wspierającym macochę, każąc oślepić jego przywódców, Odylena i Przybywoja. W dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku na dwór Bolesława przybył Wojciech, wygnany przez Czechów biskup Pragi, pochodzący z rodu Sławnikowiców. Celem duchownego było zorganizowanie misji chrystianizacyjnej do kraju pogańskich Prusów, zamieszkujących obszar między Mazowszem a Bałtykiem. Chrobry nie tylko powitał biskupa z radością, ale także przydzielił mu trzydziestu wojowników. Jednak, jak zauważył profesor Jerzy Strzelczyk, Wojciech reprezentował nową falę misyjną w chrześcijaństwie, która chciała nawracać pogan nie mieczem, ale jedynie przykładem i słowem. W Gdańsku przeprawił się przez Wisłę, za którą znajdował się już teren nie będący pod polską kontrolą i stamtąd odesłał wojów Bolesława. Oprócz głównego celu, jakim było niesienie nowej wiary, syn Mieszka Pierwszego liczył na możliwość wywierania wpływu politycznego i gospodarczego na pruskie tereny, a może nawet ich pokojowe włączenie do państwa polskiego w przyszłości. Wszystkie nadzieje legły jednak w gruzach wraz z męczeńską śmiercią Wojciecha. Zginął on bowiem z rąk tych, których chciał nawracać. Według legendy Bolesław miał wykupić ciało biskupa za tyle złota, ile ważyło. Następnie sprowadził zwłoki do Polski i pochował w katedrze gnieźnieńskiej. Dwa lata później Wojciech został kanonizowany przez papieża Sylwestra drugiego. W tamtych czasach posiadanie grobu osoby uznanej za świętą miało olbrzymie znaczenie, ponieważ wierzono, że pośredniczy ona między ludźmi a Bogiem. Wraz z biegiem czasu Gniezno przerodziło się w ważne centrum kultu religijnego, a sam biskup został jednym z patronów Polski.
W tysięcznym roku cesarz Otton trzeci wyruszył w pielgrzymkę do grobu swojego zmarłego przyjaciela. Jego wizyta w innym państwie była czymś niespotykanym, gdyż dotąd to lokalni władcy przybywali do niego, zazwyczaj w celu złożenia wiernopoddańczego hołdu. Tak o wizycie Ottona trzeciego w Polsce pisał niemiecki kronikarz Thietmar. Trudno uwierzyć i powiedzieć, z jaką wspaniałością przyjmował wówczas Bolesław cesarza i jak prowadził go przez swój kraj aż do Gniezna. Gdy Otto ujrzał z daleka upragniony gród, zbliżył się doń boso ze słowami modlitwy na ustach. Tamtejszy biskup Unger przyjął go z wielkim szacunkiem i wprowadził do kościoła, gdzie cesarz zalany łzami prosił świętego męczennika o wstawiennictwo, by mógł dostąpić łaski Chrystusowej. Z kolei według przekazu Galla Anonima Bolesław dołożył wszelkich starań, by przyjąć gościa zaszczytnie i okazale. Albowiem na przybycie cesarza przygotował przedziwne wprost cuda. Najpierw hufce przeróżne rycerstwa, następnie dostojników rozstawił jak chóry na obszernej równinie, a poszczególne, z osobna hufce wyróżniała odmienna barwa strojów. A nie była to tania pstrokacizna byle jakich ozdób, lecz najkosztowniejsze rzeczy, jakie można znaleźć gdziekolwiek na świecie. Złoto bowiem za jego czasów było tak pospolite u wszystkich jak dziś srebro. Srebro zaś było tanie jak słoma. Otton, będąc pod wrażeniem gościnności i zamożności polskiego księcia, zdjął z głowy diadem, a następnie nałożył go na skronie Bolesława, dokonując tym samym symbolicznej koronacji gospodarza. Obaj władcy wymienili się następnie darami. Cesarz podarował piastowskiemu księciu gwóźdź z Krzyża Pańskiego wraz z kopią włóczni świętego Maurycego. Bolesław za to ofiarował Ottonowi ramię świętego Wojciecha. W czasie zjazdu gnieźnieńskiego ogłoszonych zostało wiele ważnych decyzji. Najważniejsza z nich dotyczyła utworzenia polskiej metropolii kościelnej w Gnieźnie, której podporządkowano trzy biskupstwa położone we Wrocławiu, Krakowie oraz Kołobrzegu. Pierwszym metropolitą został Radzim Gaudenty, przyrodni brat świętego Wojciecha. Stworzenie odrębnej organizacji kościelnej było wówczas równoznaczne z uznaniem niezależności i samodzielności danego państwa. Oprócz tego Bolesław został zwolniony z obowiązku płacenia trybutu na rzecz królów Niemiec oraz uzyskał niezależność w kwestii inwestytury. Po śmierci Ottona miał prawo mianować własnych biskupów. Działania podjęte przez cesarza wpisywały się w jego koncepcję polityczną, zakładającą powstanie cesarstwa uniwersalnego. Zdaniem wspomnianego wcześniej profesora Strzelczyka miało się ono składać z Rzymu, zapewne także z całą Italią, ziem niemieckich, jakiejś części przyszłej Francji, czyli ówczesnego państwa zachodniofrankijskiego oraz Słowiańszczyzny, której filarem miało zostać państwo Chrobrego sprzymierzone z cesarstwem.
Zamiary zarówno Ottona trzeciego, jak i papieża Sylwestra drugiego nigdy nie doszły do skutku z powodu śmierci cesarza w tysiąc drugim roku. Jego następca, król Henryk drugi, dążył do siłowego podporządkowania sobie innych państw i był nieprzychylny księciu Bolesławowi. Spodziewając się ewentualnego uderzenia ze strony nowego niemieckiego monarchy, polski władca postanowił jako pierwszy zadać cios, korzystając przy tym z armii odziedziczonej po ojcu, którą wydatnie powiększył. Za jego panowania w skład drużyny książęcej wchodziło prawie cztery tysiące pancernych oraz trzynaście tysięcy tarczowników. Sławomir Leśniewski, bazując na przekazach Galla Anonima, zwrócił uwagę na fakt, że punktami zbornymi wojsk Chrobrego były cztery duże grody: Gniezno, Poznań, Włocławek oraz Giecz. W tysiąc drugim roku Bolesław najechał i zajął Łużyce oraz Milsko, będące częścią Niemiec. Henryk drugi nie czuł się jeszcze na tyle pewnie, by w zdecydowany sposób odpowiedzieć na działania polskiego władcy. Król dopiero niedawno objął tron, musząc przy tym pójść na kompromis z wieloma rodzimymi możnowładcami. Postanowił więc zaakceptować panowanie Chrobrego na zajętych terytoriach, ale tylko na zasadzie lennej. Decyzja została ogłoszona podczas zjazdu w Merseburgu. Gdy po zakończeniu obrad polski władca opuszczał miasto, został zaatakowany przez nieznanych napastników, którzy próbowali go zgładzić. Bolesław ostatecznie zdołał ocalić skórę, jednak zastanawiające było zachowanie wojsk Henryka drugiego, które w chwili potrzeby nie udzieliły księciu żadnej pomocy. Z tego względu podejrzenia o zorganizowanie zamachu padły na niemieckiego króla. Polski władca bacznie śledził również przebieg wydarzeń w Czechach. Wedle zapisów Thietmara i Kosmasa z Pragi, Czesi mieli dość okrutnych rządów Bolesława trzeciego Rudego, który prześladował swoich braci Jaromira i Udalryka, a w końcu wygnał ich z kraju. Ostatecznie w tysiąc drugim roku został on pozbawiony władzy przez cieszącego się poparciem ludu Włodziwoja, zwanego też w źródłach Władywojem. Nowy władca zmarł jednak już w kolejnym roku, wskutek czego mieszkańcy Czech zaczęli namawiać do powrotu braci Bolesława Rudego. W wyniku interwencji Chrobrego na tronie ponownie zasiadł jednak znienawidzony książę, który zaczął krwawo rozprawiać się ze swoimi przeciwnikami. Spowodowało to opór wśród Czechów, którzy wysłali poselstwo do polskiego władcy z prośbą o wybawienie ich od ciemiężyciela. Chrobry, pod pozorem narady, zwabił do Krakowa Bolesława Rudego, a następnie kazał go oślepić. W Pradze został przywitany jako nowy władca Czech.
Henryk drugi z niepokojem zaczął patrzeć na rosnącego w siłę księcia z dynastii Piastów. Wysłał do niego swych posłów, którzy zażądali od Bolesława deklaracji, że nowe ziemie obejmuje z woli niemieckiego króla i będzie mu służył. Chrobry odmówił, w wyniku czego Henryk zażądał hołdu lennego na warunkach obowiązujących Przemyślidów. Na to również syn Mieszka nie zamierzał przystać. Wydarzenia te doprowadziły ostatecznie do wybuchu wojny. Pod koniec tysiąc trzeciego roku niemieckie oddziały wyruszyły w kierunku Milska, lecz wyprawa, z powodu złych warunków atmosferycznych, zakończyła się niepowodzeniem. Po kilku miesiącach Henryk postanowił zaatakować Czechy, gdzie odniósł sukces, w dużej mierze dzięki temu, że Czesi stanęli po stronie niemieckich wojsk. W tysiąc czwartym roku Bolesław był zmuszony uciekać z Pragi. Podczas odwrotu zginął najstarszy brat świętego Wojciecha, Sobiesław Sławnikowic, który do końca pozostał wierny polskiemu władcy. Piastowski książę utracił Czechy, jednak zachował panowanie nad Morawami i Słowacją. Tymczasem Henryk drugi nie zamierzał się zatrzymywać. Udało mu się zająć Budziszyn i całe Łużyce Górne, a w sierpniu tysiąc piątego roku znów wyruszył przeciwko Chrobremu. Pokonanie krnąbrnego księcia było dla niego tak ważne, że sprzymierzył się nawet z pogańskimi plemionami Wieletów-Luciców. W tym samym roku wrogie wojska dotarły pod Poznań, jednak nie udało im się go zdobyć. W wyniku zawartego pokoju Bolesław musiał pogodzić się z utratą Łużyc i Milska. Z racji jednak na to, że był niezwykle uparty i ambitny, zaledwie dwa lata później ponownie zajął Łużyce oraz najważniejszy gród Milczan, wzmiankowany wcześniej Budziszyn. Henryk zareagował dopiero w tysiąc dziesiątym roku, rozkazując swym wojskom przekroczyć granicę państwa polskiego. Pomimo spustoszenia części kraju przez armię znajdującą się pod dowództwem księcia Czech Jaromira oraz margrabiego Miśni Hermana, wyprawa zakończyła się klęską. Trzy lata później został zawarty pokój w Merseburgu, na mocy którego polski władca zatrzymał zajęte Milsko i Łużyce, składając hołd lenny niemieckiemu królowi. Ponadto zobowiązał się wspomóc Henryka oddziałem liczącym trzystu zbrojnych. W Merseburgu podjęta została również decyzja o małżeństwie syna Bolesława, Mieszka, z Rychezą, córką palatyna lotaryńskiego Ezzona. Obaj władcy z ulgą przyjęli zakończenie działań wojennych. Henryk drugi chciał się skupić na uzyskaniu cesarskiej korony, zaś Chrobry postanowił udać się w kierunku Rusi Kijowskiej. Decyzja ta spowodowana była kłopotami, w jakie wpadł Świętopełk, syn Włodzimierza, wielkiego księcia kijowskiego oraz mąż nieznanej z imienia córki polskiego władcy. W tysiąc trzynastym roku z rozkazu ojca został on wraz z żoną uwięziony pod zarzutem spiskowania z Bolesławem. Choć polski książę ruszył z pomocą zięciowi, to wyprawa zakończyła się niepowodzeniem. Wojska Chrobrego spustoszyły spory obszar Rusi, jednak później musiały zająć się tłumieniem buntu dotychczasowych sojuszników, Pieczyngów.
W tysiąc piętnastym roku zmarł Włodzimierz Wielki. Fakt ten wykorzystał wspomniany wcześniej Świętopełk, który nie dość, że wyszedł na wolność, to jeszcze zdołał sięgnąć po władzę. W celu umocnienia swej pozycji wydał rozkaz zabicia własnych braci, Borysa, Gleba oraz Światosława, co nie przysporzyło mu popularności wśród poddanych. Rok później kolejny z braci, o imieniu Jarosław, zdołał pokonać Świętopełka, który zmuszony był salwować się ucieczką i szukać pomocy u swego teścia. Bolesław musiał się jednak najpierw uporać z własnymi problemami. W tysiąc piętnastym roku papież Benedykt ósmy koronował króla Niemiec na cesarza. Według Thietmara Chrobry, wyruszając na Ruś, otrzymał zbrojne posiłki od niemieckiego władcy. Sam jednak nie wsparł Henryka podczas jego wyprawy do Włoch, co stanowiło złamanie postanowień zawartych w Merseburgu. Bolesław odmówił także cesarzowi, gdy ten zażądał zwrotu Milska i Łużyc. W sierpniu tysiąc piętnastego roku niemiecka armia przeprawiła się przez Odrę, jednak znalazła się w trudnym położeniu. Z kierunku północnego atak miał poprowadzić książę saski Bernard, jednak ostatecznie wycofał się. Według profesora Strzelczyka prawdopodobnie było to spowodowane wygaśnięciem jego zobowiązań do pomocy zbrojnej cesarzowi. Wskutek działań podjętych przez Chrobrego, Henryk nie mógł także liczyć na pomoc ze strony czeskiego władcy Udalryka. W tej sytuacji podjął decyzję o odwrocie. Bolesław nie zamierzał mu jednak ułatwiać zadania. Wycofujące się wojska niemieckie musiały stawić czoła oddziałom polskiego księcia, co skończyło się dla nich tragicznie. Śmierć poniosło bowiem dwustu rycerzy. W pogoń za cesarzem ruszył nawet młody Mieszko, który przekroczył Łabę i przez pewien czas oblegał Miśnię. Nie zdołał jej jednak zdobyć. W tysiąc siedemnastym roku upokorzony Henryk drugi, wspierany przez Wieletów, Luciców i oddziały czeskie, przystąpił do oblężenia grodu w Niemczy. Jego mieszkańcy stawili bohaterski opór agresorom, a ich postawę docenił nawet nieprzychylny Polakom Thietmar, pisząc: Nigdy nie słyszałem o oblężonych, którzy by z większą od nich wytrwałością i bardziej przezorną zaradnością zabiegali o swoją obronę. Gdy zdarzyło im się coś pomyślnego, nie wykrzykiwali nigdy z radości, ale i niepowodzenia również nie ujawniali przez wylewne skargi. Ostatecznie wojskom cesarza nie udało się zdobyć Niemczy, zaś Henryk drugi zmuszony był zarządzić odwrót. trzydziestego stycznia tysiąc osiemnastego roku zawarty został pokój w Budziszynie, kończący wojny Polski z Niemcami. Na jego mocy Bolesław zachował Milsko oraz Łużyce. Od tej pory polski książę mógł się skupić na sprawie swego zięcia, któremu chciał przywrócić tron Rusi Kijowskiej. Do decydującego starcia doszło dwudziestego drugiego lipca tego samego roku, nad Bugiem. Najpierw miało jednak miejsce osobliwe zdarzenie. Według kronikarza Nestora, przed rozpoczęciem bitwy jeden z wojewodów Jarosława Mądrego, władcy Rusi, w niewybrednych słowach odniósł się do tuszy Chrobrego, krzycząc: Oto ci przebodziem oszczepem brzuch twój tłusty.
Nie mógł popełnić większego błędu. Bolesław zwrócił się bowiem do swych wojów w następujących słowach. Jeżeli was ta obelga nie obraża, to ja polegnę sam. Następnie dosiadł konia i zaczął przeprawiać się przez rzekę. W ślad za swym wodzem od razu podążyło wojsko. Manewr ten zupełnie zaskoczył wrogie oddziały, które nie były w tym momencie przygotowane do potyczki. Armia Jarosława Mądrego została rozgromiona, zaś on sam musiał uciekać w kierunku Nowogrodu. Wkrótce potem Chrobry wkroczył do Kijowa i ponownie osadził Świętopełka na tronie. Według legendy syn Mieszka, wjeżdżając do miasta, uderzył swym mieczem w słynną złotą bramę, tym samym wyszczerbiając broń. Od tej pory ostrze, nazwane szczerbcem, miało być wykorzystywane jako miecz koronacyjny polskich królów. Fakty są jednak nieubłagane. Bolesław nie mógł uderzyć w Złotą Bramę, gdyż ta została zbudowana dopiero w tysiąc trzydziestym siódmym roku. Nie mógł także posiadać szczerbca, gdyż ten powstał w późniejszym czasie. Świętopełk cieszył się władzą przez krótki czas. W tysiąc dziewiętnastym roku został pokonany przez swego brata Jarosława w bitwie nad rzeką Altą i wkrótce potem zginął w niejasnych okolicznościach. Choć Chrobremu nie udało się na stałe osadzić swego zięcia na kijowskim tronie, to i tak jego starania przyniosły wymierne rezultaty. Wrócił do Gniezna z ogromnymi łupami, a ponadto przyłączył do Polski Grody Czerwieńskie. Liczne wyprawy wojenne podejmowane przez polskiego księcia miały jednak swoją cenę. Tak piszą o tym Tomasz Biber i Maciej Leszczyński. Poczynania polityczne Bolesława Chrobrego mogłyby mieć lepszy skutek, gdyby nie dość krótkowzroczne działania w polityce wewnętrznej, polegające na maksymalnym nadwyrężeniu możliwości gospodarczych młodego państwa oraz traktowaniu włączanych terytoriów jako ziem podbitych, a przez to podlegających łupieniu i grabieży. Powodowało to bunty ludności poddanej i w ten sposób niweczyło wielkie osiągnięcia polskiego władcy. W czasie swego życia Bolesław miał być czterokrotnie żonaty. W roku dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, w celu ochrony interesów państwa, wszedł w związek z nieznaną z imienia córką Rygdaga, margrabiego Miśni. Gdy ten jednak zmarł, Chrobry odprawił małżonkę i poślubił Węgierkę, której imię również nie jest znane. Urodziła mu syna, Bezpryma, jednak po pewnym czasie Jona została oddalona. Prawdopodobnie najważniejszą kobietą w życiu Bolesława była Emnilda, jego trzecia żona, z którą władca doczekał się dwóch synów, Mieszka i Ottona, oraz trzech córek. Jedna z nich, o imieniu Regelinda, wyszła później za Hermana, margrabiego miśnieńskiego. W rozmowie z Mirosławem Maciorowskim profesor Jerzy Strzelczyk, opierając się na kronice Galla Anonima, opisał Emnildę następująco.
Jako niewiasta miłosierna walczyła o życie ludzi skazanych przez księcia na śmierć i dzięki uciekaniu się do przeróżnych wymyślnych podstępów udawało jej się wyjednać dla nich łaskę. Po śmierci Emnildy Bolesław ożenił się z Odą, córką Ekkeharda pierwszego, a siostrą wspomnianego wcześniej Hermana. Z tego związku przyszła na świat córka Matylda, która w późniejszym czasie została narzeczoną Ottona ze Schweinfurtu. W roku tysiąc dwudziestym czwartym zmarł cesarz Henryk drugi, a władzę w Niemczech przejął nowy król, Konrad drugi. W tym samym roku nastąpiła śmierć Benedykta ósmego, a kolejnym papieżem został jego brat, znany jako Jan dziewiętnasty, który chciał prowadzić samodzielną politykę. Chrobry, świadomy pomyślnego dla siebie biegu wypadków, postanowił wykorzystać sytuację i zintensyfikować działania na rzecz uzyskania królewskiej korony. Starania te zakończyły się sukcesem. W tysiąc dwudziestym piątym roku, prawdopodobnie w Wielkanoc, która wówczas przypadała na osiemnastego kwietnia, biskup Hipolit dokonał aktu koronacji Bolesława. Tym samym syn Mieszka zapisał się w historii jako pierwszy król Polski. Nie dane było mu jednak nacieszyć się swym osiągnięciem, gdyż zmarł zaledwie dwa miesiące później, siedemnastego czerwca. Został pochowany w katedrze poznańskiej. Bolesław Chrobry jest powszechnie uważany za jednego z najwybitniejszych polskich władców. Walczył z cesarzem jak równy z równym, powiększył terytorium państwa, które pozostawił mu ojciec, oraz sięgnął po królewską koronę. Po śmierci monarchy losy państwa spoczęły na barkach jego syna, Mieszka drugiego Lamberta. Ale to już temat na inny odcinek.